Witajcie, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś tak nagrywamy znów telefonem. Poczułem taką potrzebę nagrania tego odcinka, gdyż będziemy... O, ta pani też chce tutaj się wypowiedzieć pewnie. Mianowicie porozmawiamy dzisiaj na temat nawigacji TomTom Go. TomToma pozwoliłem sobie w ramach testu zakupić na 30 dni. Można wykupić tak samo jak i automapę w wersji na 30 dni oraz na rok. Ja sobie chciałem tą aplikację przetestować. Widziałem również dobre opinie, widziałem, że taką aplikację używają również albo aplikację, albo po prostu standardową nawigację montowaną na szybę. Kocie! <laughs> Używają kierowcy ciężarówek. Kurde, kot. Musiałem kota wyeksmitować w trybie natychmiastowym. Więc wracając, widziałem, że dużo kierowców ciężarówek używa tą nawigację i postanowiłem, że i spróbuję ja. Ja oczywiście nawigacji nie używam z samego telefonu, tylko podłączam sobie po kablu do Android Auto, no bo niestety w mojej Corsie Android Auto jest niestety jeszcze przewodowe. Nowe samochody, które już wychodzą, już większość, czy Skoda, czy Toyota, mają już w standardzie, czy Dacia nawet, mają już w standardzie Android Auto i Apple CarPlay bezprzewodowe. No i tak sobie podłączyłem i dziś powiem Wam o tym, co mi się podobało, co mi się nie podobało. Przede wszystkim zacznijmy od tego może, co się jednak podobało. Czyli zacznijmy od plusów. Przede wszystkim plusem jest to, że można sobie taką aplikację wykupić, żeby sobie przetestować dla testu na miesiąc za tam chyba 15 zł. To nie jest nic. Na plus bardzo fajny też i kolorowy interfejs, bardzo dużo opcji ustawiania. Jest wersja jest jedna aplikacja, ale jest wersja dla ciężarówek i dla samochodów osobowych. Dla samochodów osobowych tutaj bym powiedział, że jest to troszkę taką wadą, ale może to i plusem. Zmiana teraz scenerii, akurat sceneria samochodowa. Tak przy obręczy kierownicy, no bo nie mam gdzie tutaj telefonu postawić. Więc przede wszystkim dla ciężarówek mamy więcej funkcji, między innymi bardzo też potrzebnych. Wpisujemy wagę, wysokość zestawów, to wszystko po to, żeby prowadziła nas nawigacja po drogach takich, żeby można było uniknąć na przykład niskich wiaduktów, żeby nie ściąć ograniczeń tonażowych ulic, które mają ograniczenia tonażowe, więc to wszystko dla ciężarówek jest jakby ok, natomiast dla samochodów osobowych jest to trochę okrojone.
Aczkolwiek łatwo można wyszukiwać różne rzeczy, łatwo można ustawiać sobie tam takie już typowo wizualne rzeczy, kolory i tak dalej, i tak dalej. Jak wszystko też ma swoje wady. I teraz mi się wydaje, że właśnie nie automapa, tylko właśnie TomTom dla użytkowników normalnych samochodów osobowych będzie miał właśnie trochę wad. Ponieważ ja z tej aplikacji teraz rezygnuję. Czekam do końca miesiąca, skończy mi się po prostu licencja i na razie z tej aplikacji rezygnuję. Na ile? Nie wiem, być może na parę miesięcy, być może na rok, ponieważ ta aplikacja zaczęła mnie trochę denerwować i zaczęło mi brakować w niej funkcji takich, jakie mam w automapie, o której nagrywałem również odcinki. Mianowicie, pierwsza rzecz, brak budynków 3D. Można oczywiście wpisywać adres, można wpisywać współrzędne, ale ja czasem lubię, żeby zaznaczyć sobie konkretny budynek, do którego chcę dojechać. Kliknąć sobie, przytrzymać i dać znaleźć, żeby tam mnie prowadziło. Wtedy ja mam też 100% pewność, że nawigacja będzie się starać mnie poprowadzić właśnie tam, do tego budynku, gdzie ja chcę. Tutaj to jest niestety bardzo trudne. Szukałem w ustawieniach, nie było włączenia opcji dla widocznych budynków 3D. Może budynki 3D są w standardzie, ale w większych miastach typu Rzeszów, Warszawa to już na pewno. Może tam można włączać budynki 3D. Natomiast w mniejszych miejscowościach Jasło, Krosno, już nie mówiąc po wsiach, niestety. Kolejna wada. Aplikacja ładuje się i załadować się nie może, mimo że ma możliwość obsługi offline, to jednak bez włączonego internetu aplikacja będzie się ładować w nieskończoność. Próbowałem czyścić RAM, próbowałem czyścić telefon ze zbędnych rzeczy, próbowałem wyłączać, włączać telefon. Cudawianki już naprawdę robiłem z tą aplikacją i aplikacja włącza się w przeciągu minuty, dwóch, co prawda, ale z włączonymi danymi pakietowymi albo jak jestem w domu na Wi-Fi. Wtedy się włączy. Jeżeli podłączę pod Android Auto i Apple CarPlay, startuje od razu. Nie rozumiem czego za pomocą telefonu nie mogę tego zrobić. Kolejna rzecz. Tu jest w sumie jedna i druga rzecz ta sama co w automapie, co też mogę zaliczyć dla automapy jako wada, czyli nie wszystkie adresy da się wprowadzić z poziomu Android Auto w opcji offline.
Część trzeba wprowadzać online albo po prostu za pomocą telefonu. W automapie da się to zrobić za pomocą telefonu, no tylko wiadomo, trzeba wziąć ten telefon gdzieś tam na parkingu i wstukać ręcznie. A w przypadku TomToma trzeba jeszcze włączyć internet, trzeba poczekać, aż to się załaduje. To wszystko jest toporne i denerwujące. Chcemy wyszukać szybko jakiś cel, szybko jakiś adres. No niestety to jest absolutnie, ja bym to zaliczył właśnie do wady. Punkty pośrednie. Dość upierdliwe dodawanie, aczkolwiek niewiele w sensie, w znaczeniu kombinacji, bo nie da się dodaj, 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 jak na przykład w automapie, tylko jest punkt początkowy czasem, czyli jest moja lokalizacja i muszę naklikać, pokombinować, pokombinować, żeby zniknęła mi opcja dodaj punkt początkowy, tylko żeby było dodaj przystanek. Więc muszę też pokombinować po kilka razy, żeby mi to jakoś, no wiadomo, ustawiło się. Kolejna rzecz, kurczę, no faktycznie ta aplikacja <laughs> będzie miała w mojej oczywiście opinii więcej wad niż zalet, ale kolejna rzecz to upierdliwość tej mapy. Owszem, bawiłem się tam w ustawieniach i zmieniałem różne rzeczy, ale wiele to nie dało. Mianowicie automapa, jak przejadę dany skręt, może dłużej pomyśli, ale od razu się mniej więcej orientuje, że powiedzmy każe mi skręcić, ale dopiero gdzieś za 5 kilometrów. Ewentualnie, jeżeli nie ma tam innej opcji, już się bardziej kapnie, to poprowadzi mnie tą drogą, którą właśnie chcę jechać. Natomiast ta nawigacja co 60 metrów, co 100 metrów każe zawracać, nawet w miejscach i niedozwolonych. Co chwilę zawróć, wykonaj, zawróć jeśli to możliwe, zawróć jeśli to możliwe, przejeżdżam ulicę, bo chcę jechać prosto, dalej skręć w prawo, a następnie zawróć, jeśli to możliwe i tak w kółko, i tak w kółko, i tak nerwicy można z tą nawigacją dostać. A automapa myśli trochę szybciej. Tak jak już się namyśli, już się przejedzie powiedzmy te faktycznie 5 kilometrów i się nasłucha zawróć, jeśli to możliwe, to nie dość, że już psychicznie się człowiek kończy, to w końcu nawigacja się odblokowuje i już prowadzi tak, jak ma prowadzić. Docieranie do celu. W większych miastach, w konkretniejszych punktach, bardziej znanych, jak najbardziej. Aplikacja doprowadzi. Natomiast Jeżeli mamy do czynienia z wsiami, większymi, mniejszymi, niestety w adresach radzi sobie bardzo słabo. Do operatora Krystiana myli ulicę. Do mojej koleżanki nie pokazuje lokalizacji, mimo że widzi ją, czyli numer domu jest widoczny. Nie pokazuje lokalizacji, tylko ja jadę prosto. Cel jest po lewej stronie, już jestem koło domu. Jestem na tej ulicy, a to mi każe objechać ulicę raz, dwa, trzy i się wrócić. I tak jeździć w kółko, bo nie pokazuje punktu, że dotarłeś, że tam jest cel. Nie pokazuje tego celu, tylko pokazuje ciągle strzałki i każe krążyć pomiędzy uliczkami. Co to jest za nawigacja? Może wydaje mi się, że aplikacja TomToma jest stworzona właśnie bardziej dla kierowców ciężarówek, bo dla aut osobowych to pomimo mojego grzebania w ustawieniach dla aut osobowych to jak do tej pory z wielu przetestowanych mi nawigacji, czyli Map Factor, Here We Go, kiedyś Here Maps, to te mapy nokiowskie, jeszcze z Nokii, z czasów Nokii Lumii 520 i tak dalej, i tak dalej. Ja nie wiem, czy Janosik, na pewno Google był, Automapa, TomTom, jeszcze chyba został Navitel. Z tych wszystkich nawigacji do tej pory numer 1 to Automapa z Krzysztofem Hołowczycem. Automapa może raz mnie tylko zawiodła, raz się pomyliła w kwestii adresów, a tak to z budynkami 3D nie ma problemu, z nawigowaniem nie ma problemu, z wczytywaniem aplikacji offline nie ma problemu, szybciej reaguje, szybciej rozpamiętuje trasę, wszystko jest z nią dobrze, pokazuje budynki 3D, pokazuje numery domów, bo automapa działa na mapach Tageo. Zawsze poprowadzi mnie tam, gdzie wpiszę. Owszem, może się czasami zdarzyć jakiś trudniejszy dojazd, to gdzieś tam na przykład uliczkę osiedlową obok, no to ale to można jeszcze wybaczyć, a nie na zasadzie, że jestem już u celu, a nawigacja każe mi kręcić się uliczkami w kółko, nie pokazując, gdzie jest cel. O właśnie, chyba akumulator mi słabnie i dlatego, znaczy oszczędzanie energii się włącza i lampka gaśnie. To jest fajna opcja <coughs> w nowszych samochodach, jakby to ktoś tak zapomniał światełko sobie zostawić. Także ogólnie podsumowując, nawigacja Potrzebuje jeszcze sporo ulepszeń, jeżeli chodzi o nawigację dla, w mojej opinii oczywiście, jeżeli chodzi o nawigację dla samochodów osobowych. Dla ciężarowych nie wiem, bo nie mam prawa jazdy na ciężarówki, nie jeżdżę ciężarówkami, ale dużo kierowców ciężarówek jeździ na TomTomie, czyli chyba w wersji dla ciężarówek jest ona lepsza i dokładniejsza. Podzielcie się swoją opinią. Oczywiście to, co mówię, jest tylko i wyłącznie moją opinią po miesiącu testów. O, jeszcze powiem jedna, co mi się podoba. Jedna fajna rzecz, która mi właśnie brakuje w automapie. Ten pasek postępu trasy, który pokazuje mi, że za ileś kilometrów będzie fotoradar, za ileś kilometrów będzie stacja benzynowa. To jest fajne. Tego brakuje w automapie i to zasługuje na plus w TomTomie, ale jednak nadal powoduje to to, że więcej ten TomTom ma minusów na razie dla mnie jak plusów. Niestety. Podzielcie się swoimi opiniami na temat TomToma, jeżeli ktoś używa, bądź inne nawigacje. Napiszcie, jakich nawigacji używacie i napiszcie swoje spostrzeżenia. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.